Dzień dobry, nazywam się Marcin Gołembski, jestem pracownikiem Katedry Zarządzania Zasobami Przedsiębiorstwa na Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu i w telegraficznym skrócie zajmuję się inspirowaniem młodszych od siebie do tego, żeby się rozwijali. Czyli krótko mówiąc prowadzę zajęcia i jednocześnie próbując przekazać tymże młodym ludziom, czyli poniekąd Wam pewnie, którzy to oglądacie, to co sam robię w tak zwanym biznesie. Okej, gdybym nie został nauczycielem akademickim, to byłbym hmm, przedsiębiorcą. To znaczy jestem przedsiębiorcą i nie do końca sobie wyobrażam nie być nauczycielem akademickim, ale pewnie gdybym nim nie był, to bym robił dwa razy więcej to, co robię poza tym, poza uczelnią. A może prawnikiem, bo podobno bardzo dużo gadam. Mój najgorszy dzień na U E P. O, nigdy go nie zapomnę. Nie przepadam za małymi powierzchniami i bardzo lubię być miłym dla ludzi. I to zdarzenie powodowało, że te dwa elementy się z sobą spotkały. A mianowicie zablokowałem się w windzie, w Collegium Altum. I jeszcze do tego zgasło światło. Nacisnąłem guzik alarmowy i z drugiej strony odezwał się pan. Mówi, co się stało? Ja mówię, tłumaczę, że utknąłem w windzie. A on na to, dzwonię po serwis, proszę się nigdzie nie ruszać. Ja mówię, no kurczę, nie wybieram się nigdzie specjalnie. Ale jeszcze byłem miły. Natomiast jak po jakimś czasie, i to długim czasie, czterdziestu minutach, odezwał się znowu, mówi, halo, jest pan tam jeszcze? To już nie wytrzymałem. Mówię, nie, poszedłem do sklepu. To był straszny dzień, bo całość trwała ponad dwie godziny. Najważniejsze twierdzenie, zjawisko, dokonanie w mojej dziedzinie. To bardzo ciekawe pytanie, bo tych dokonań i twierdzeń było mnóstwo. I z góry przepraszam wszystkich noblistów, których nie wymienię. Natomiast w moim odczuciu najważniejsze było twierdzenie, nawet nie wiem, kto powiedział, wstyd przyznać, że wydatki związane z ludźmi w organizacji należy traktować jako inwestycje, nie jako koszt. Bardzo wiele się na tym wszyscy nauczyliśmy. Czy zakochałem się w czasie studiów? Czy był happy end? Ja byłem mistrzem świata w zakocha- zakochiwaniu się. Praktycznie miałem, miałem średnią dwa do trzech zakochań na tydzień. Yy, czy był happy end? No jakoś dziwnie potem, jako, może wiek sprawił, jak kończyłem studia, że jednak wyszło szydło z worka, że liczy się jakość, a nie ilość. Yy, I, i, i ten happy end był zdecydowanie po studiach. Czym różnią się obecni studenci od studentów z moich czasów? To znowu kolejne trudne pytanie. Mają dużo trudniej.
Mają dużo trudniej, bo są zdecydowanie przebodźcowani. Fantastyczni młodzi ludzie, kocham pracować z młodymi ludźmi. Natomiast my studiując mogliśmy studiować. To znaczy dla nas to był czas, w którym spędzaliśmy, spędzaliśmy go mnóstwo razem. W chwili obecnej jest z tym gorzej. I, i na pewno ludzie są równie ciekawi albo ciekawsi niż za moich czasów, natomiast sęk w tym, że są mocno przebodźcowani i, i to zdecydowanie różni moje pokolenie od, od pokolenia i od dzisiejszych studentów. Sposób na relaks? Gram w bilard. Kiedyś półzawodowo, teraz absolutnie amatorsko. Słabe strony. No, to jest akurat bardzo proste pytanie, bo jest ich zdecydowanie więcej niż mocnych. Okropnie się, mam problem z punktualnością. Spóźniam się i nie cierpię wstawać rano. Nie cierpię. Dla mnie godzina ósma, czy, czy, czy już nie daj Bóg siódma, to jest środek nocy i, i, i powinno się y, zabronić rozpoczynania pracy o ósmej rano. To zdecydowanie. Ja przed dziewiątą po prostu nie widzę i, i to powoduje, że jak mam zajęcia na ósmą, to, to czasami y, potem studenci pytają, y, czy, czy jestem przypadkiem niewidomy. Silne strony. To ciężko mi mówić o, o, o swoich własnych silnych stronach. Myślę, że potrafię budować relacje i nie, nie jestem przeźroczysty. To znaczy dosyć... Przeważnie jestem szczery i dosyć bezpośredni, co, co, co przysparza mi tyleż przyjaciół, co wrogów. Natomiast, natomiast tak, myślę, że potraktowałbym to jako, jako silne strony. Rada dla studentów. Wierzcie w to, że, że jednak wiedza może pomóc i spędzajcie więcej czasu razem, bo w dzisiejszych czasach to jest towar, towar deficytowy, czas wspólnie spędzony. Ten okres czterech lat potem, czy pięciu, procentuje na całe życie i, i ja myślę, że myślę, że to, to była taka rada, podsumowując, spędzajcie więcej czasu razem i uwierzcie w to, że wiedza naprawdę też procentuje. Najtrudniejszy przedmiot na studiach matematyka, od razu odpowiadam. Zdecydowanie. I, i było to przyczyną matematyka wielu bezsennych nocy. I o ile oczywiście pozdrawiam wszystkich matematyków, moich aktualnych kolegów, kiedyś ćwiczeniowców czy wykładowców, i to nie miało nic wspólnego z nimi, po prostu ja nigdy nie do końca przepadałem za matematyką. To było, myślę, ostatnie pytanie, dziesiąte, jeżeli jest jeszcze ileś, bardzo chętnie odpowiem, ale widzę, że nie ma, wobec czego pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.